Może się poskradać. Dobra, na chipcika. Gdzie ten amulet? Uuu, to było bolesne. Na hita, kurde, na hita, jednym hitem mnie zarobił. <laughs> A. Dosyła cel w zwierzynę, może to użyć. Coś mu robią? To się rozkłada. Chyba go pokonają, coś mi się zdaje. Też wam się to zdaje? Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Co jest w wnętrzności golema?
No to pakujemy się do Ardei i tyle. Tyle nas tu widzieli. Dzięki. To było coś. To była wojna. Kowal, tam gdzieś, gdzie był kowal, kurwa, kowal chciał. Jeszcze jeden zadanie. Które będą mi mówić, a na bagach przeszłem, oj, oj, oj.
Jeśli tak będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Napiszcie na bagach, że przeszłem, to dostaniecie,
Tak, pewnie. No, miło się z tobą gadało.
dostaniecie serduszko.
Oto twój artefakt.
O, wygląda na to, że został on nieco porysowany w walce. Zachowaj go dla siebie.
Z przyjemnością.
<laughs> Kurde, porysowany. Dobrze, że nie po, pogryziony przez golo, lodowego golema.
Poczekam i popatrzę.
Oswald.
Witaj.
A ty, co tu jeszcze robisz? Mam nadzieję, że nie wtykasz nosa w nie swoje sprawy. Idź sobie!
Coś jeszcze jeden jest tam.
Jestem mieszkańcem Myrtany i wykonuję misję.
Hmm, rozumiem. Jaką masz misję?
Moja misja to moja sprawa, wojowniku.
Nie tym tonem, wojowniku. Jesteś tu obcy. To, co tutaj robisz, to jest moja sprawa.
Dobrze więc. Uszanuję to.
Już lepiej.
Mam znaleźć w Ardei pewne przedmioty.
Jakie przedmioty?
Artefakt.
Kim jesteś?
Dopiero co rozmawialiśmy.
Nie pogrywaj ze mną, wojowniku. Czego chcesz? Co tutaj robisz?
Mam znaleźć w Ardei pewne przedmioty.
Jakie przedmioty?
Magiczne przedmioty. To one wywołują szaleństwo, które opanowało miasto. Muszę zebrać je wszystkie i zanieść do Teodora.
Trzeba było tak od razu. Mogę ci pomóc.
Jak?
Zaginął Severin, jeden z moich wojowników. Od kilku tygodni nie mamy od niego żadnych wieści. On ma magiczny przedmiot, niezwykle uświęcony. Muszę go odzyskać, a ty potrzebujesz czegoś, co on ma. Poszukaj go i przyprowadź do mnie. Możesz zatrzymać, co zechcesz.
Dobrze, pójdę już.
Gdzie ten Severin?
Haj.
Tu jest ten, ten Don Juan.
Tylko przestań się obijać.
W końcu i tak cię do tego.
Gdzie go kuźwa znaleźć? Sewerin. Przy bramie podobno.
Hej, co mam ci powiedzieć? To ta sama stara sztuka.
To on? Nie, no to on, naprawdę? To strażnik jest, to nie on.
To załatwi sprawę.
Nie Sewerin, o Boże. Myślałem, że to on.
Te cholerne bestie są wszędzie.
Strażnik jakiś kuźwa. Pewno to Sewerin. O nie, tylko nie on. Nie. Tylko nie on.
Sam się o to prosi.
Gdzie on jest? Miał przy bramce.
<laughs> Mnie to nie przeszkadza.
Żartujesz sobie?
Przestań. I tak jest już źle.
Trzy dialogi pod rząd wyciszone.
Dobrze.
Chodź za mną.
Gdyby to było takie łatwe.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Oto Severin. Mam arte...
Nie wymawiaj tego słowa, głupcze!
Mam to, czego chciałem. Pójdę już. Czy Lee zawsze będzie neutralny?
Lee nie jest neutralny, tylko udaje.
Skąd wiesz?
To normalne. Gdybym miał do wyboru dwie opcje, nic nie poradziłbym na to, że jedna podobałaby mi się bardziej niż druga. Wolisz mięso czy warzywa?
Zrobione wszystkie misje. <clears throat> Ma kołownia. Zawsze tak wchodziłem, no. Jeszcze mi życie ubyło, no. Super. Może ktoś chce zobaczyć, jak te artefakty wyglądają. Jest Sindriego. Siegfrieda. Żywiołów. Julricha. Coś takiego. Sindriego. Oddajemy mu i jedziemy. Jest, jest, jest. Najpierw może jakiś rozbudowana fabuła będzie. Trzeba zapisać.
Stać! Ani kroku dalej.
Doceniam twoją pomoc, wojowniku. Musisz się jednak pośpieszyć. Potrzebujemy tych artefaktów.
Zadanie wykonane. Oto wszystkie artefakty z tego regionu.
Wyśmienicie. Vengard ma wobec ciebie dług wdzięczności.
Tylko tysiąc?
Co tym razem?
Zaginął oddział moich najlepszych zwiadowców.
W którym regionie mieli prowadzić zwiad?
W krainie rozciągającej się pomiędzy Ardeą i przylądkiem Dun. Pomożesz nam?
Pomogę.
Dziękuję ci w imieniu całego Vengardu. Moi informatorzy donieśli mi, że Ork Ebold prawdopodobnie pilnuje nowego transportu więźniów. To pewnie nasi zaginieni zwiadowcy.
No to pójdźmy tam i dajmy orkom nauczkę.
Nie możemy walczyć. Wraz z Lee doszliśmy do porozumienia, że wstrzymujemy jakiekolwiek działania bojowe, aby nie naruszyć warunków rozejmu. Nie możesz więc zaatakować wroga. Jedyne, co możesz zrobić, to potwierdzić nasze informacje.
Dobrze. Ruszam w drogę.
Jeszcze jeden krok, a oberwiesz.
Nie są zwiadowcy Teodora. Kolejna misja. Świetnioza. Pa, pa.